Cześć kochani, tu Gruba Ryba Lublin. Słuchajcie, em, dzisiaj taki temat doniczkowca, który się kręci, bo nie wszyscy z Was wiedzą, jak dobrym pokarmem jest, jak go można łatwo hodować i łatwo e, karmimy swoje młode, swoje zbrojniki mięsne, bo też jest to świetny pokarm dla e, zbrojników. Słuchajcie, wcześniej sobie przygotowałem tutaj doniczkowca razem z ziemią. Widzicie, jest tutaj na samym dnie, ponieważ wybierałem go garstkami. Większość z nich, z tego doniczkowca jest bardzo, bardzo drobniutki, co zaraz Wam pokażę na filmie. Natomiast, żeby go nie wrzucać tak z ziemią, jak tutaj mam w kubeczku, można zastosować do tego celu takie sita, które kupicie na Allegro. To są sitka J B L-a. W zestawie jest cztery sitka różnej granulacji, różnej grubości oczka. Używam najcieńszego do przesiewania artemii żywej dla skalara, a w takim sitku możemy przesiać doniczkowca. Wówczas taki najmniejszy doniczkowiec nam wylatuje przez siateczkę. Dobrze to zrobić jeszcze nad jakimś, nad jakimś wiadereczkiem i lub przesiać przez wszystkie sitka, jakie mamy. Słuchajcie, doniczkowca hodujemy na ziemi ogrodowej, tak jak tutaj w pudełkach, i tutaj mam po prostu hodowlę. I słuchajcie, dokarmiamy go zwykłym pasztetem drobiowym bez dodatków. I jak odsłonicie pasztet, pod, pod pasztetem tego doniczkowca jest całe, całe mnóstwo. Zobaczcie, biorę taką grudkę. Zobaczcie, ile tego jest. I to jest taki bardzo drobny doniczkowiec. I słuchajcie, no wczoraj miałem akurat dostawę rybek do sklepu. Słuchajcie, na przykład platce. Nie będę tego przesiewał. Zobaczcie. Rzucę do akwarium. Ryby momentalnie zaczynają żerować na tym pokarmie.
Jest to świetny pokarm białkowy i świetne przyrosty ryb na tym pokarmie. Słuchajcie, tak jak wspomniałem wcześniej, możecie nakarmić tym e, zbrojasy. Słuchajcie, tutaj mam zebry. Bez przesiewania rzucam do zeber tego doniczkowca. To samo zrobię do trzysta trzydzieści trójek. Zobaczcie. Zobaczcie, ile tego jest. I zaraz zobaczycie sami, jak ryby wyjdą do żerowania na tym pokarmie. Ono pada elegancko na dno. Widzicie, jest taki pyłek, że niektóry, że tym najdrobniejszym doniczkowcem skarmiam później małe skalary, które, które rozmnażam na zapleczu. Tak więc słuchajcie, zwykła ziemia ogrodowa. Możemy ją spruszyć yy, sodą oczyszczoną lub zwilżyć wodą razem z tą sodą oczyszczoną. Wówczas podnosi to P H, ponieważ doniczkowiec lubi e, wysokie P H ziemi. Przykrywamy całość szczelnie i pamiętajcie, raz dziennie trzeba to pudełko otworzyć, żeby się przewietrzyło, zobaczyć, jak doniczkowiec wygląda, ewentualnie dokarmić go i mamy swój własny pokarm, który trzymamy w chłodnym miejscu, by nam się świetnie rozmnażał. Doniczkowiec nie lubi ciepła, a jest naprawdę świetnym pokarmem, który dwa trzy razy w tygodniu możemy skarmiać swoje ryby zamiast mrożonek. Pozdrawiam, Gruba Ryba Lublin.